Podsumowanie. Zmierzajmy do podsumowania dzisiejszego wykładu. Biosemantyka Millikan to jedna z najbardziej zaawansowanych koncepcji naturalizacji intencjonalności. Każda reprezentacja jest elementem procesu komunikacji między producentem a konsumentem tejże reprezentacji. Należy też do systemu, który określałem jako repertuar możliwych reprezentacji. Treść reprezentacji zależy od reguły odwzorowania, naturalnej konwencji komunikacyjnej między nośnikami reprezentacji a desygnowanymi przezeń stanami rzeczy. Czyli mamy pewne reguły, które nam wyznaczają warunki spełniania. Millikan również nieźle radzi sobie z większością problemów naturalizacji intencjonalności. No być może z wyjątkiem problemu kimu unikających snorfy i problemu wyznaczania odniesienia, który też pozostaje taki dosyć jednak niejasno sformułowany. Moim zdaniem jest to powiązane z tą niejasnością powiedzenia, na czym polega konsumowanie znaku. Pewną propozycję przedstawiają prace, które do Millikan nawiązują, więc Państwu polecę pewne dalsze lektury. Jeśli Państwo chcecie więcej na temat Millikan poczytać albo w ogóle na temat teleosemantyki, to możecie zajrzeć do prac Tony'ego Chemero, który co prawda jest antyreprezentacjonistą w pewnej mierze, ale Chemero również dobrze referuje koncepcję Millikan, bo ją dobrze zna. Natomiast artykuł Rotha i Cumminsa, który Państwo macie w lekturach na ćwiczenia do tego wykładu, nie jest specjalnie rzetelny, jeśli chodzi o zreferowanie tego, co u Millikan się dzieje, zwłaszcza pomija regułę odwzorowania, o której Millikan pisze naprawdę dosyć dużo. Ale co dalej możecie sobie Państwo poczytać? Są moim zdaniem dwie podstawowe pozycje. W języku polskim najbardziej teoretycznie zaawansowana, jednocześnie moim zdaniem zaawansowana też teoretycznie na skalę światową jest książka Błądzę, więc myślę Krystyny Bieleckiej, w której podkreśla się rolę błędnych reprezentacji i trudności z jej filozoficznym zrozumieniem. W tej książce teleosemantyka zostaje rozwinięta odrobinę dalej i w ujęciu Bieleckiej można zauważyć pewien prosty ruch, który pozwala rozwiązać za jednym zamachem problem kimu i snorfów oraz problem wyznaczania odniesienia. Mianowicie jednym z warunków, który jest wymagany wobec systemu, który byłby uznawany za w pełni reprezentacyjny, jest to, żeby był to system, który jest wrażliwy na swoje własne błędy, przynajmniej w jakiejś mierze. Nie chodzi o wszystkie poszczególne reprezentacje. Trochę podobnie tak jak Millikan uważa, że to generatory są ważniejsze, tak i tutaj należy uznać, że konsument powinien mieć przynajmniej jakąś możliwość sprawdzania poprawności reprezentacji, które do niego przychodzą, i Bielecka rozwija tak zwaną koherencyjną koncepcję błędu, mówiącą, że minimalnym warunkiem wykrywania błędu jest porównanie pewnej reprezentacji z inną reprezentacją, bądź też po prostu z jakimś informacją semantyczną, z jakimś znakiem naturalnym, jakby powiedział Drecki. Kiedy możemy dokonać tego porównania, to możemy zauważyć, czy coś jest spójne, czy też niespójne. Jeśli jest niespójne, to możemy wykryć błędność. Ale jeśli mamy już te procedury wykrywania spójności i niespójności, patrząc na tego rodzaju mechanizmy, możemy zobaczyć, z czym porównywana jest dana reprezentacja, w jaki sposób jest porównywana, żeby odkrywać, czy jest spójna, czy też niespójna. I wtedy patrzymy, jak dokładnie ta treść jest tak naprawdę przez te mechanizmy konsumenckie wyznaczona, na jakim poziomie, co według tego, w ujęciu tego systemu stanowiłoby tę treść. Czyli dowiadujemy się pośrednio przez badanie tych mechanizmów wykrywania błędu, a te mechanizmy wykrywania błędu są u nas tak naprawdę przepowszechne, ponieważ uczenie się na błędach jest jednym z podstawowych mechanizmów biologicznych, jaki mamy. My, ucząc się, ciągle popełniamy błędy, więc musimy je wykrywać. Monitorujemy te błędy, żeby poprawiać nasze wykonanie przy kolejnych okazjach. A zatem tutaj mamy pewien rodzaj koncepcji, która moim zdaniem radzi sobie całkiem nieźle z tym właśnie problemem, z którym klasyczna teleosemantyka sobie nie radzi. Pozostałe problemy z koncepcją Millikan możecie Państwo znaleźć oczywiście w książce Millikan and Her Critics, w tej serii X and Her or His Critics znajdziecie zawsze dużo interesujących tekstów za i przeciw, więc możecie tam zajrzeć. I wreszcie ostatnią książką, którą Państwu chciałbym wspomnieć, która rozwija też trochę teleosemantykę taką millikanowską, ale troszeczkę z większym nachyleniem na producenta, jest książka Niklasa Shea, Representation in Cognitive Science. To też jest stosunkowo nowa książka, ona ukazała się w Oxford University Press w wolnym dostępie i to jest jej pewną zaletą. Shea jest znawcą filozofii Millikan, natomiast on jest dosyć przywiązany do tych informacyjnych charakterów, czyli taki troszeczkę ma to nachylenie w stronę taką jak u Neander. Książka jest bardzo klarowna i zawiera dużo przykładów, więc to jest coś, co też warto przynajmniej przejrzeć, jeśli Państwa teleosemantyka interesuje poważniej. Wykład ten zakończę, mówiąc o zastosowaniach teleosemantyki, bo jest to nurt w filozofii, który się rozwija bardzo silnie i burzliwie. Można by tak powiedzieć, może burzliwie może przesadzam, ale na pewno nie jest to nurt w tym momencie martwy i dwoma ciekawymi takimi aspektami rozwoju tej koncepcji to jest zastosowanie tej teleosemantyki do badania procesów komunikacji biologicznej, przede wszystkim w ramach takich, jak to nazwał Brian Scrimps, gier sygnalizacyjnych. To jest połączenie teorii gier z teleosemantyką do badania systemów biologicznych. Ja Państwu tę książkę serdecznie i głęboko polecam do badania tego rodzaju systemów komunikacyjnych. To jest jedna z ciekawszych pozycji na ten temat i bardzo eleganckich. A z zupełnie drugiego bieguna sprawy możecie spojrzeć też na wykorzystanie tego nie w prostych układach biologicznych, tylko w systemie prawnym. Profesor Marcin Matczak, którego możecie kojarzyć jako prawnika zajmującego się analizą konstytucji, filozofa prawa. Otóż profesor Matczak napisał książkę Imperium Tekstu na temat interpretacji tekstu prawniczego z punktu widzenia teleosemantyki. On jest bodaj pierwszym filozofem prawa, który tak mocno wykorzystuje teleosemantykę, aby rozumieć normę prawną, aby rozumieć tekst prawny jako tekst, którego znaczenie konstytuowane jest przez konsumenta. Ta książka jest przeniknięta takim persowskim i millikanowskim duchem i o tyle jest to bardzo oryginalna pozycja, więc Państwu to też polecam jako taki przykład tego, że teleosemantyka może schodzić zarówno do najprostszych zjawisk biologicznych, jak i do bardzo wyrafinowanych rozważań z zakresu interpretacji tekstów, w tym tekstów prawnych. I to jest wszystko, co dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć. Mam nadzieję, że Państwo lubią taniec pszczół. Proszę o pytania i inne wątpliwości, jeśli oczywiście jakieś się pojawią. Postaram się na nie odpowiedzieć. I do zobaczenia przy okazji odpowiadania na Państwa pytania.